Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jest taka pogoda, po prostu leje. Znalazłem kawałek suchego zadaszenia gdzieś pod garażami i chciałem do Was tutaj dzisiaj pomówić i nagrać tego dzisiejszego vloga z pilnym ostrzeżeniem, z tym, co wyczytałem w jednym z artykułów, który za chwilę zresztą Wam tutaj zaprezentuję, przeczytam, żebyście wiedzieli, co może być szykowane w Polsce i na co możemy się po prostu nastawić, bo dzieje się dużo w ostatnim czasie. Jejku, wieje tak, ale chcę to nagrać, bo to jest ważny temat i ten. Tak czy inaczej, jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Cytowany artykuł jest źródło magna polonia kropka org. I przejdźmy do rzeczy. Ukraina przygotowuje się do przeprowadzenia prowokacji w Polsce z udziałem grupy sabotażowo-rozpoznawczej podszywającej się pod rosyjskie i białoruskie siły specjalne, poinformowała rosyjska służba wywiadu zagranicznego S W R w oświadczeniu udostępnionym agencji T A S S. Jak to rozumieć? Moskwa twierdzi, że Ukraina szykuje duży zamach w Polsce. Rosyjska agencja informacyjna T A S S twierdzi, że ukraińska prowokacja może polegać na ataku na polskie obiekty infrastruktury krytycznej. Celem ma być przekonanie polskiej opinii publicznej do dołączenia do konfliktu przeciwko Rosji. Jak twierdzą Rosjanie, prowokując, powołując się na dane swojego wywiadu, scenariusz został zaplanowany przez Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy G U R przy współpracy z polskim wywiadem. Rozumiecie to? Władze w Kijowie planują przeprowadzenie prowokacji w Polsce z udziałem grup sabotażowo-rozpoznawczych rzekomo składających się z żołnierzy rosyjskich i białoruskich sił specjalnych. Prowokatorzy zostali starannie dobrani. Wśród nich znajdą się bojownicy z Legionu Wolność Rosji walczący po stronie Ukrainy oraz białoruskiego pułku Kalinowskiego. Tak jest napisane. Dalej czytamy, jak rozumieć tę deklarację. Jak się zdaje, można ją tłumaczyć na dwa sposoby. Albo rzeczywiście Rosjanie coś ukryli i obawiają się rozszerzenia działań zbrojnych na kraje NATO, albo jest to nic innego jak rosyjska wrzutka propagandowa mająca skłócić Kijów z Warszawą, ewentualnie tłumaczyć prawdziwą rosyjską operację specjalną planowaną na terenie Polski. No tutaj już muszą nam przyjść z wytłumaczeniem. Na tą drugą możliwość wskazuje twierdzenie Rosjan, że rzekoma ukraińska prowokacja szykowana jest za wiedzą i z udziałem polskich służb specjalnych.
Nie trudno sobie wyobrazić, co byłoby, gdyby taki udział ujrzał światło dzienne. Byłaby to bez wątpienia największa afera trzeciej R P, która wywróciłaby scenę polityczną, jak też doprowadziła do definitywnego odwrócenia się polskiej opinii publicznej od Ukrainy. I to jest, słuchajcie, cały ten artykuł. Jaka afera? <laughs> Wiecie co, ja zawsze powtarzałem, że słowo afera to może być uznane, jak pies zrobi kupę w windzie i ktoś tego nie posprząta. No to wtedy może być afera. To byłaby zdrada już totalna Polski i działanie po prostu na, na taką naszą niekorzyść, żeby już mieć takie argumenty i mieć po prostu takie mm, poparcie, nie wiem, społeczne Polaków, żeby nas po prostu popchnąć w ten konflikt, jaki im się marzy. A marzy im się, e, ostatnio przecież było wystąpienie Helmuta, który mówił o tym, że to jest nasza, no właśnie to słowo na W, nie chcę go już tutaj wypowiadać i nadużywać, a to nie jest właśnie nasz żaden konflikt. W ogóle dlaczego my też mamy uznane, że my mamy jakiegoś wspólnego wroga? My nie wypowiedzieliśmy przecież naszemu sąsiadowi żadnego, żadnej właśnie no tej wojny, już powiedzmy, to nazwijmy słowa po imieniu. I mamy relacje takie, jakie mamy, a właściwie nie mamy żadnych, ponieważ, jak ja to mówię, dyplomacja nie istnieje. Nikomu nie zależy na tym, żebyśmy rozmawiali z naszym sąsiadem, jakim jest Rosja, i nikomu na tym nie zależy, żeby robić w szerokim pojęciu e, interesy, które miałyby być korzystne e, dla nas, czyli handlować, brać gaz od nich i tak dalej. E, jak wszyscy dobrze mówią i nazywają, że Rosja jest stacją benzynową Europy. No bo jest. I nie tylko Europy, raczej całego świata. Można by tak rzec i uważam, że powinniśmy czerpać z tego, czerpać. Ale no niestety mamy takich ludzi, mamy takich polityków, jakich sobie wybraliśmy, albo nie wiem, albo jacy sami się wybrali, bo już ciężko jest w sumie wątpić w tą, ciężko jest po prostu uwierzyć, wątpić to ja właśnie mogę wątpić, ale jest ciężko uwierzyć w tą demokrację, jaką mamy i myśleć, że to mogło się tak po prostu wydarzyć, że oni nami rządzą, że raz jest P O, raz jest PiS, raz jest PiS, raz jest P O i tak zmiana ze zmiany. E, tylko po to, żeby nam się żyło lepiej. Komu się żyje lepiej? No na pewno nie Polakom. E, żyje się może co najwyżej lepiej politykom i też obcym narodom, których interesy są realizowane. Interesy drugiego narodu, który mamy na utrzymaniu, interesy e, amerykańskie, interesy jeszcze państwa położonego tam, gdzie chce. I to jest wszystko realizowane, ale na pewno nie jest w szerokim pojęciu realizowany tak zwany polski interes narodowy. To, że oni mogą szykować taką prowokację, To jestem w stanie w to naprawdę uwierzyć. I po prostu obserwując działania naszych polskojęzycznych polityków, już właściwie nic nie jest w stanie mnie zaskoczyć. Wręcz nawet bym powiedział, że to, co oni robią, to jest w jakiś sposób przewidywalne i można się spodziewać właśnie choćby nawet tego rodzaju prowokacji. Nasz sąsiad położony na wschód od Polski przecież też już robił niejednokrotne prowokacje, prowokacja z dronami, prowokacja w Przewodowie, gdzie faktycznie zginęli ludzie. No i nie było żadnego sprostowania, nie było żadnego słowa przepraszam, nie było żadnej refleksji, która miałaby być wyciągnięta i skłonić do tego, żeby właśnie, żeby co? Żeby żyć z nami w zgodzie i żyć tak, jak być powinniśmy. A tak to są cały czas roszczenia, cały czas wymagania, cały czas e, nawet prośbami tego nie można nazwać, tylko żądania tego, żebyśmy finansowali, żebyśmy wspierali, żebyśmy płacili rachunki, osiemset plus, uzbrojenia i tak dalej, i tak dalej. Dobrze wszyscy wiemy, jak to się wszystko miewa. I tak jak mówię, ten film niech będzie takim swojego rodzaju ostrzeżeniem, bo zobaczymy, czego się będzie można spodziewać w jakichś mediach, które pokażą za jakiś czas, a nuż się okaże, że akurat będzie coś, co zostanie faktycznie zrealizowane, przygotowane i będzie to jakaś kolejna prowokacja, która będzie miała już, nie wiem, na sto procent, tysiąc procent przekonać nas, że to jest nasz konflikt i że my musimy się w niego włączyć, że jest to po prostu um, nieuniknione. Oby tak nie było, oby moje słowa się wiadomo w co obróciły. E, no i nie wiem, co wy o tym po prostu uważacie. Napiszcie oczywiście w komentarzach. Ja już kończę tego vloga, bo tutaj warunki nie są w ogóle sprzyjające do nagrywania. Jest wiatr i pada deszcz. Ja już też chcę wracać do domu, a tak na prędkości nagrywam po prostu w tych warunkach pogodowych, deszczowych, jak wracam z pracy. Także napiszcie, cokolwiek uważacie. Czy waszym zdaniem jest możliwa tego rodzaju prowokacja, czy też już was nic nie zaskoczy, tak jak i mnie. No i oby tak się rzeczywiście nie wydarzyło. Tyle z mojej strony. Zobaczymy, czy ktoś jeszcze będzie o tym mówił w jakichś mediach na YouTubie, no bo raczej w polskojęzycznych mediach typu T V P w likwidacji czy Tusk Vision Network raczej tego rodzaju rewelacji, wiadomości nie będą mówione, powielane i tak dalej. Tyle z mojej strony. Subskrypcja, udostępnienia, łapki w górę. No i trzymajcie się zdrowo i obyśmy żyli w pokoju i mieli po prostu jak najlepsze relacje ze wszystkimi sąsiadami. Tak? Ja bym sobie tego życzył, ale niestety mamy jak mamy. Do zobaczenia. Pa, pa.